Sowa Leszczyk i Urban. Komornicki wykonuje rzut wolny. Podbiega do piłki Jegor i znowu Kołodziejczyk. Krzysztof Warzycha, atakowany tym razem przez Rzepkę. Ciekawe, że Robert Warzycha i Krzysztof Warzycha, grający w dwóch przeciwległych drużynach, grają z tymi samymi numerami, z numerami 7. To sektor zajmowany przez sympatyków zespołu chorzowskiego. Szewczyk i tym razem Wandzik musiał pokazać, że potrafi bronić strzały z dystansu i takim rezultatem 1-1 zakończyła się pierwsza połowa tego spotkania. To już druga część meczu. Strzał Krzysztofa Warzychy, który obok Kołodziejczyka i Gęsiora należał do wyróżniających się piłkarzy zespołu niebieskich. Urban. Jak Państwo widzą, sporo było momentów emocjonujących, chociaż tak jak przepowiadał to Waldemar Matysik, gra nieustępliwa, zacięta na każdym metrze boiska. To wszystko powodowało, że nie zawsze akcje były płynne, szybkie, widowiskowe. Często piłka przychodziła od jednej do drugiej drużyny i teraz popatrzmy, jak strzela Ryszard Komornicki. Poprzeczka. Zagórski, który wszedł w drugiej części spotkania. Trener Bochynek zrezygnował z Jegora, a więc wycofał piątego obrońcę, wzmocnił linię ofensywną swego zespołu. Bąk. Szybka akcja zespołu chorzowskiego. Chorzowianie bardzo łatwo wydostawali się z własnej strefy. Zagranie do Szewczyka. Szewczyk jest na polu karnym i tutaj Ślezak to podcina. Tadeusz Diakonowicz nie miał żadnych wątpliwości. Pokazuje na jedenastkę i w ten oto sposób za chwilę w 55. minucie spotkania Krzysztof Warzycha stanie przed szansą zdobycia 19. bramki w tym sezonie ligowym. Będzie wykonywał rzut karny. Po drugiej stronie Wandzik. Warzycha uderzył bardzo silnie, ale piłka po rękach bramkarza zespołu zabrzańskiego wpadła do bramki i 2-1.